Witajcie! Z tej strony pan CJ i zapraszam was do 22 dnia Adwentu. Bez zbędnego przedłużania rozpocznijmy. I powiem tylko tyle, że w sumie to jest moja, no już tak gdzieś szósta próba nagrania, ponieważ między innymi gra postanawiała mi się wykrzaczyć. Ale wracając, rozpocznijmy.
W tej grze musisz znaleźć trzy misie w różnych kolorach. Zacznij od skoku w prawo, a gdy znajdziesz misia, zabierz go z powrotem na mostek i połóż w kole tego samego koloru co miś. Poruszasz się za pomocą klawiszy kursora.
I powiem tylko tyle. Jest to najłatwiejsza minigra w całej grze. Dlaczego tak mówię? Za chwilę się przekonacie, tylko niech dotrę do kolorowych okręgów, co nasypuję właśnie teraz. Jak możecie zauważyć, jeden miś równa się 4 uwolnione skrzaty, czyli po prostu innymi słowy 4 punkty, co według mnie jest totalnie niezrozumiałe, zwłaszcza że gramy na poziomie trudnym. Gdyby to było tylko na poziomie łatwym, to jeszcze mógłbym to jakoś zaakceptować, ale jestem na poziomie trudnym i mimo wszystko liczy mi razy 4. Przez co, jak tylko zdobędę 3 misie, macie jeszcze potwierdzenie, że mam poziom trudny, przez co jak zdobędę ostatniego żółtego misia, zadanie wykonane. Dlatego postanowię, że zrobię sobie taki mały challenge. Będę starał się osiągnąć aż 100 punktów. Czyli to będzie jak na oko 22 misie, czy jakoś tak. Wiem, że chyba to nie będzie 22 misie. Tylko więcej. Widzę, że tutaj takim głównym utrudnieniem są, że kry dużo szybciej się topią.
Juhu!
Widzicie? Już jest wykonane.
Zadanie wykonane! Świetna robota! Ale możesz grać dalej, jeśli chcesz.
Te 8 skrzatów to jest po prostu z poprzedniej próby nagrania, ponieważ zdobyłem 2 misie i gra mi się wykopała do Windowsa, bo czemu nie? Oczywiście tutaj spacja nadal działa, że możecie sobie miśka wziąć i do wody, tak jakby dać i on wtedy wraca na swoje miejsce. Jak? Nie wiem, nie pytajcie. Ale ogólnie, jaka jest moja teoria, dlaczego tutaj te skrzaty liczą się tak jakby razy 4? Jest to może spowodowane tym, że jak widzicie, mamy 22 grudnia. A to oznacza, że po większości są już przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. I może to jest zrobione tak, żeby dzieci również co nieco pomogły swoim rodzicom w przygotowaniach do świąt. Wiecie, po prostu taka szybka minigierka i po prostu pomagamy rodzicom.
Jeżeli macie swoje teorie, dlaczego tak to tutaj działa, możecie napisać w komentarzu. Chętnie poczytam. Najlepszą teorię wezmę i wyróżnię w komentarzach. I sądzę, że tutaj powoli będę robił małe cięcie i spotkamy się, gdy będę miał gdzieś tak już powiedzmy z 92 skrzaty. Ponieważ tutaj główne co będę robił, to tylko tak skakał i nic więcej. A poza tym i tak nie wiem, co mam więcej mówić. O, chyba jeszcze wiem, co mogę powiedzieć. Jak zauważyliście przed chwilą, te miśki tak jakby trzymały się za ręce. Ewentualnie tak mi się wydaje. To może być takie nawiązanie do tak zwanych trzech mądrych małpek. Czyli po prostu nie widzę, nie słyszę, nie mówię. Chociaż oczywiście to jest tam nie do końca tak, ponieważ one nie zakrywają ani ust, ani uszu, ani oczu. Ale kto tam wie. Więc ja tu już powoli będę robił cięcie i spotkamy się w okolicach setnego skrzata. No chyba że będę miał jakieś głupie fejle, to oczywiście je zostawię.
Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe? To proste jak zjedzenie pierniczka, prawda? Teraz musisz się bardzo
Okej, udało mi się zrobić 68, bo jak widzieliście, po prostu myślę, że tam przeskoczę i popełniłem dwa głupie błędy pod rząd. No cóż, nie będę tego powtarzał, nie będę tam dobijał do setki, tylko powiem, że jak kiedyś to nagrywałem, ponieważ to już nie jest moja pierwsza próba nagrania, to udało mi się dobić do setki. Ale dlaczego nie ma setki pokazanej jako rekord? Tego dowiecie się przy kolejnym dniu. Póki co idziemy do Świętego Mikołaja na dzisiejszą opowieść. Witaj, Krasnalu! Jak widzicie, tutaj już wszystkie cztery skrzaty tańczą wokół choinki. Wcześniej było 3, 2, 1 i ani jednego. Po prostu już są 4. Mam nadzieję, że chociaż dobrze tam tańczą. A więc, co tu mamy, Święty Mikołaju?
Zobaczmy, co tu dziś mamy. Oto kolejna opowieść. Jędruś Super Skrzat.
Super skrzat.
Jędruś nie widział i nie słyszał. Początkowo jego rodzice myśleli, że jest po prostu niegrzecznym chłopcem, który nie przychodzi, gdy go wołają.
Jędruś nie widział i nie słyszał. Początkowo jego rodzice myśleli, że jest po prostu niegrzecznym chłopcem, który nie przychodzi, gdy go wołają. Lecz pewnego dnia Jędruś dostał czkawki. Jego mama próbowała wystraszyć czkawkę, uderzając o siebie dwoma pokrywkami. I tak rodzice odkryli, że Jędruś nie słyszy. Odkryli też, że nie widzi, ponieważ podczas spacerów wpadał na latarnie i inne rzeczy. Pewnego dnia wpadł na pewnego grubasa palącego cygaro. Okazało się, że grubas jest sławnym przedsiębiorcą, panem Piernikowskim. Pan Piernikowski potrzebował osób do przedstawiania różnych rzeczy na wystawach jego sklepów, a żaden skrzat nie chciał mieć z tym nic wspólnego. Po całym mieście krążyły SP pana Piernikowskiego. SP oznacza skrzacie patrole, które raczej nie były zbyt miłe. Natomiast Jędrusiowi trudno było bawić się z innymi skrzatami, skoro nie widział i nie słyszał. Więc jego rodzice postanowili zgłosić go na ochotnika na wystawę. Posadzili go na sankach i wyruszyli. Po drodze zobaczyli, że wszystko jest już na wystawie przygotowane. Wystawa była udekorowana śniegiem z waty i śnieżkami z białej gąbki. Stały na niej wielkie reflektory i stosy plastikowych ciastek. Fisharmonia miała grać gwiazdkową muzykę, a na ustawionych w oknie telewizorach miały być pokazywane reklamy różnych gwiazdkowych prezentów. I tam właśnie Jędruś miał stać przez cały dzień. Jego koledzy zaczęli pomału żałować tego, co stracili. Ale było za późno. Pan Piernikowski i jego SP szli już po Jędrusia. Jednak wtedy coś się stało. Może dlatego, że śnieg był zimny, albo dlatego, że Jędruś znał karate. Ponieważ gdy pan Piernikowski i jego ludzie mieli już zabrać Jędrusia, ten wyskoczył boso na śnieg. Nagle zaczął skakać na jednej nodze, wymachując rękami i krzyczeć przez cały czas aj, aj, aj. Pan Piernikowski i jego SP pomyśleli, że Jędruś im grozi i uciekli.
Od tego dnia skrzaty na wystawach są robione z tektury. A jeśli chodzi o Jędrusia, to co prawda nie widział ani nie słyszał, ale potrafił tyle innych rzeczy, że został nazwany w mieście super skrzatem.
Przejdź się po miasteczku i poszukaj następnej gry. Możesz też posłuchać opowieści świętego Mikołaja lub zagrać w dekorowanie drzewka.
No, skoro jesteśmy po opowieści, to powiem tylko tyle, że no cóż, widać na to, że rodzice Jędrusia nie za bardzo się przejęli tym, że ich syn nie widzi ani nie słyszy. Dodatkowo chcieli go jakoś tam wrobić w fuchę u tego całego Piernikowskiego, co też było chyba słabe, jak na moje. Ale dobrze, że ten Jędruś zdał karate, pokazał im, gdzie skrzaty zimują i że po prostu okazało się, że potrafi dużo więcej niż się wydaje. Tą anegdotką mogę już zakończyć dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie, do następnego razu, do jutra i ohaju.